Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej, która poświęcona jest poszerzeniu autostrady A jeden, a konkretnie odcinka między węzłami Toruń Południe a Włocławek Północ. Dzisiaj zostanie podpisana umowa, dzięki której powstanie praca przygotowawcza umożliwiająca w przyszłości poszerzenie autostrady A jeden na odcinku trzydziestu pięciu kilometrów. Bardzo proszę o zabranie głosu ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka.
Dziękuję bardzo. Wielce Szanowni Państwo, Pani Minister, Panie Ministrze, Panowie Ministrowie, Pani Poseł. Dzisiaj kolejny dzień i kolejna dobra informacja, szczególnie dla tych, którzy korzystają z polskich autostrad. To już tradycją się staje, że wtorki są dniem, wtorek jest dniem, kiedy potwierdzamy tą deklarację, która została przedstawiona przez pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego w, nie, w poprzednią niedzielę, a dotyczyła autostrad w Polsce. Otóż autostrady nie dość, że bezpłatne, autostrady powinny być bezpieczne. Autostrady powinny być bezpieczne i tak prowadzić ruch, spełniać takie warunki, w których prowadzony ruch samochodowy nie będzie zagrażał uczestnikom ruchu. Trochę to może skomplikowane, ale generalnie chodzi o to, żeby było bezpiecznie, przewidywalnie i wygodnie. I mówimy tak o autostradzie A dwa między Warszawą a Łodzią. O szczegółach na pewno będzie jeszcze dzisiaj mówił pan dyrektor Żuchowski, dyrektor generalny Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Mówimy o autostradzie A cztery, szczególnie między Krakowem a Katowicami, ale przecież również, albo też szczególnie w okolicach Wrocławia. To kierunek południowa, południowe obejście autostradowe A cztery, docelowo z zastąpieniem dzisiejszego odcinka, który generuje nieprzeciętne problemy, trudne sytuacje, ale też powoduje i kolizje, i mnogość wypadków drogowych. To jest autostrada A cztery w kierunku Krzyża, która na tym odcinku powstała jeszcze przed drugą wojną światową. Ale dzisiaj chcemy mówić o autostradzie A jeden. Dzisiaj chcemy mówić o autostradzie A jeden, bo dzisiejsze wydarzenia dotyczą właśnie autostrady A jeden pomiędzy Toruniem Pomiędzy Toruniem a Włocławkiem. Autostrada A jeden między Toruniem a Włocławkiem zostanie rozbudowana o trzeci pas ruchu. I trzeba pamiętać, że to jest element większej całości, jaką jest bezpieczne, przewidywalne połączenie Szczecina z Warszawą drogą ekspresową numer dziesięć, która ze Szczecina poprowadzi przez Bydgoszcz, Toruń i poszerzonym odcinkiem autostrady A dwa do Włocławka. I Włocławek to miejsce, w którym powstanie nowa przeprawa mostowa. Przybędzie nam kolejny most na Wiśle, a droga S dziesięć przez, może nie sam Włocławek, żeby nie wywołać niepokoju we Włocławku, ale w sąsiedztwie Włocławka, w sąsiedztwie Płocka będzie kierowała się do dużej obwodnicy Warszawy i w jej północnej części węzłem pozwoli przemieszczać się nie tylko do samej Warszawy, ale także i wokół Warszawy. Także bardzo od dawna oczekiwane połączenie drogowe to działanie, które zbliży miasta do siebie, bo zbliży na pewno i Bydgoszcz, i Toruń zbliża droga ekspresowa S dziesięć, ale także i zbliży Toruń do Włocławka, Toruń do Warszawy, Bydgoszcz do Warszawy i Szczecin do Warszawy, albo Warszawę w kierunku zachodnim będzie zbliżała ta, te przedsięwzięcia, te drogi, te inwestycje będą zbliżały do siebie, a dzięki tym bardzo trudnym inżynieryjnie działaniom, bo trzeba pamiętać, że rozbudowa autostrady A jeden to rozbudowa autostrady pod tak zwanym ruchem i wszyscy ci, którzy widzą i mają doświadczenie w tym, jak trudno korzystać z dróg, w których są w korytarzach budowane nowe drogi. Przykładem jest właśnie autostrada A jeden między Łodzią a Częstochową. Znosiliśmy wszyscy użytkownicy dróg, znosiliśmy te utrudnienia cierpliwie. One są teraz wynagrodzone, bo przecież ta cierpliwość została wynagrodzona, bo dysponujemy trzypasową autostradą między Łodzią a Częstochową i taką autostradą również mamy nadzieję, nie, jesteśmy już przekonani, To przekonanie graniczy z pewnością, jesteśmy pewni, że taka autostrada będzie również pozwalała bezpiecznie przemieszczać się między Włocławkiem a Toruniem. Bardzo dziękuję parlamentarzystom, bardzo dziękuję paniom posłom, jednocześnie tutaj pani minister, pani przewodniczącej. Bardzo dziękuję za wsparcie panu ministrowi. To wsparcie pozwala nam w szybkim tempie przede wszystkim realizować te projekty strategiczne, projekty ustaw. Wsparcie w parlamencie jest nieocenione i za to nieocenione w parlamencie wsparcie Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość bardzo, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jest taka reguła, którą staram się wygłaszać podczas każdej takiej okazji. Nie bez przyczyny zwróciłem się do polityków, bo mogę teraz powiedzieć, politycy zrobili to, co mieli do zrobienia. Czyli przyjęli właściwe programy, zabezpieczyli środki na realizację tych inwestycji i to dzięki właśnie wsparciu Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale dzięki też parlamentowi. Wszystkie te elementy ważne, niezbędne do tego, aby w imieniu rządu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych mogła realizować to przedsięwzięcie. Politycy zrobili to, co mieli do zrobienia, a teraz sprawy przejmują swoje, swoje ręce eksperci, inżynierowie, wszyscy ci, którzy jak nikt inny znają się doskonale na swojej robocie i wiedzą, jak to po prostu wszystko zaprojektować, jak to zaprogramować, jak to przygotować, żeby mimo tego, że autostrada jeden będzie pod, pod ruchem, żeby wartko ten proces inwestycyjny przebiegał. Chciałem podziękować na ręce generalnego dyrektora Dróg Krajowych Autostrad, pana dyrektora Żuchowskiego, wszystkim pracownikom Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych zaangażowanych w ten projekt, wszystkim interesariuszom, wszystkim partnerom biznesowym Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, a tym, którzy dzisiaj przejmują tą podmiotowi, który organizacji, przedsiębiorstwu, który przejmuje na siebie ten ciężki obowiązek kontynuacji bezpośredniej tego zadania. Życzę powodzenia, żeby żadne kłopoty techniczne nie przeszkodziły w zrealizowaniu zobowiązań zapisanych w harmonogramie umowy. Szanowni Państwo, będą kolejne informacje, będą kolejne dobre wieści dotyczące polskich autostrad. Cieszę się, że dzisiaj w imieniu rządu Prawa i Sprawiedliwości mogę takie wiadomości Państwu przekazać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Proszę o zabranie głosu pełniącego obowiązki generalnego dyrektora Dróg Krajowych i Autostrad, pana Tomasza Żuchowskiego. Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Państwo parlamentarzyści, ministrowie, no oczywiście wszyscy, że tak powiem, mieszkańcy tego regionu. Dzisiaj mamy <clears throat> zaszczyt uczestniczyć w tym wydarzeniu podpisania umowy na rozbudowę autostrada jeden. Tak jak jest tutaj wskazane za moimi plecami, pomiędzy Włocławkiem a Toruniem, od węzła Toruń Południe do węzła Włocławek Północ. To jest trzydzieści pięć kilometrów drogi. Dlaczego to teraz robimy? Ano dlatego, że jak wiemy, chcemy wyprzedzać pewne rzeczy, które chociażby dzisiaj są kontestowane, typu pytanie, czemu nie ma trzeciego pasa na autostradzie A dwa, skoro wiedzieliście, że ten ruch będzie postępował. No między innymi też z tego powodu podejmujemy równoległe działania dualne, aby rozbudowa o trzeci pas autostrada jeden była kompatybilna z budową nowego przebiegu drogi S dziesięć pomiędzy Szczecinem a, można powiedzieć tutaj, Mazowszem, Toruń, Bydgoszcz i dalej do, w okolice Płońska. Z uwagi na to, że teren jest silnie zurbanizowany, jeżeli mówimy o starodroże S dziesięć, przez Lubicz, Sierpc, Drobin i dalej do Płońska, dlatego została podjęta decyzja, że szukamy nowego przebiegu. Między innymi ten przebieg przez obok Włocławka z nowym mostem na Wiśle, myślę, kwestia też strategiczna związana chociażby z przeprawami i w obszarze tym militarnym i obronnym, geopolitycznym, ale też myślę czysto ludzkim. Właśnie jest tego dualnym przykładem. Dzisiejsza umowa tutaj z firmą Wessing z Bydgoszczy, która myślę też będzie takim wspólnym mianownikiem dla tych, tak powiem, miast województwa kujawsko-pomorskiego, Torunia, Bydgoszczy i Włocławka. E, opiewa na kwotę niespełna trzech milionów złotych. E, przedmiotem tej umowy jest wykonanie badań geologicznych. Wiemy, że dobudowujemy trzeci pas w miejsce przeznaczonego już wolnego terenu do środka, bo ten teren jest przeznaczony już był, projektując tą budowę, kiedy autostrada powstawała. Te prace generalnie będą obejmowały oczywiście analizy ruchowe, kwestie dotyczące chociażby analiz akustycznych, czyli ochronę mieszkańców, których domostwa powstały po wybudowaniu autostrady, no i oczywiście roczna inwentaryzacja przyrodnicza. Przedmiotem tej umowy kończy się, powiedzmy, zakładamy w sierpniu, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z harmonogramem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kwestia złożenia wniosku o decyzję środowiskową. No myślę, decyzja środowiskowa nie będzie dużym wyzwaniem z uwagi chociażby na znany przebieg drogi, natomiast ta konsekwencja musi być zachowana. dwa tysiące dwudziesty szósty powinniśmy mieć decyzję środowiskową, no i wówczas decyzja o formule przetargu, to co powiedział pan minister Adamczyk, wiedząc, że będzie budowana droga pod ruchem. Z naszych analiz wynika, że po wybudowaniu S dziesięć, których pierwsze odcinki powinniśmy rozpocząć jeszcze w tym roku na terenie województwa zachodniopomorskiego, jak wiem, między Bydgoszczą a Toruniem cztery umowy są podpisane, wkrótce zaczniemy już fizyczną realizację. To patrząc z perspektywy ruchowe, dwa tysiące czterdziesty rzęd ruchu pojazdu powinien być powyżej sześćdziesięciu tysięcy. A to uzasadnia już budowę tego trzeciego pasa, stąd też te działania dualne. Jak wiemy, szukamy przebiegu nowego S dziesięć, to się wszystko zejdzie w czasie. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z harmonogramem, dwa tysiące dwudziesty siódmy powinniśmy móc rozpoczynać budowę, realizację tych inwestycji. I to tak sytuacja wygląda z tej perspektywy. Wskażę tylko historycznie, autostrada jeden ma pięćset sześćdziesiąt kilometrów długości. Łączy Trójmiasto z granicą z Czechami w miejscowości Gorzyczki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zbudowano pierwsze kilometry tej drogi od Piotrkowa do Tuszyna. Przypomnę też to, co powiedział pan minister Adamczyk, mamy już pierwszą autostradę trzypasmową od Tuszyna do Częstochowy. To jest osiemdziesiąt kilometrów, to będzie kolejny odcinek. Idąc dalej, mamy jeszcze autostrada dwa, jak wiemy, bardzo obciążona droga. Ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy pojazdów na dobę między węzłami Łódź Północ i węzłem Konotopa. Tutaj w tym momencie jest w rozpatrywaniu dokumentacja projektowa, bo też będzie, jak wiemy, droga realizowana pod ruchem, więc będzie bardzo duże wyzwanie, jak logistycznie ten ruch poprowadzić, żeby nie zakorkować całej Polski. W związku z powyższym rozpatrujemy oferty, weryfikujemy je. Na przełomie lipca i sierpnia powinniśmy być gotowi do podpisania również tej umowy na projekt. Więc tak wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że tutaj zadośćuczynimy wespół z projektantami, całym środowiskiem budowlańcom wyzwaniom, jakie przed nami są stawiane. No i będziemy też w pełni mogli rzetelnie i w miarę względem harmonogramów i założeń te inwestycje realizować. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, też to powiedział minister Adamczyk. Myślę, że dobrze jest, jak wszyscy politycy bez względu na barwy sprzyjają realizacji inwestycji aż do momentu oddania jej do użytkowania. Wtedy jest, myślę, najlepiej, najbardziej komplementarnie, mając też na względzie to, co wszyscy mówimy, że drogi powinny łączyć ludzi. No i na tym też się, myślę, powinniśmy koncentrować. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Proszę o zabranie głosu panią Annę Gembicką, sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Szanowni Państwo, można powiedzieć, że dzisiaj rozpoczynamy drogę ku poszerzeniu autostrady A jeden na odcinku między Włocławkiem a Toruniem. Przygotowanie dokumentacji do decyzji środowiskowych jest tym etapem początkowym, ale etapem bardzo ważnym. I ja przy tej okazji chciałam podziękować panu ministrowi Adamczykowi za taką przychylność dla województwa kujawsko-pomorskiego, bo my jako posłowie przekazujemy te postulaty mieszkańców, które się pojawiają odnośnie potrzeb inwestycyjnych i te postulaty są uwzględniane, bo przypomnę chociażby o innych równie ważnych inwestycjach, które już są realizowane lub lada chwila będą realizowane w województwie kujawsko-pomorskim. To są chociażby obwodnice Brześcia Kujawskiego, Lipna, Kowalewa Pomorskiego, Rypina. To jest także kolejny odcinek trasy S pięć. To jest wreszcie planowana przeprawa mostowa we Włocławku związana z inwestycją, jaką jest trasa S dziesięć, ale oprócz tego oczywiście wszystkie mniejsze inwestycje dofinansowane w ramach Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych, czyli te inwestycje gminne i powiatowe. My jako rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo często podkreślamy kwestię zrównoważonego rozwoju. To jest dla nas taka główna wytyczna, którą się kierujemy przy tych inwestycjach i myślę, że to bardzo dobrze widać właśnie przy tych inwestycjach drogowych w województwie kujawsko-pomorskim. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję panu ministrowi za tą przychylność. Ja życzę tego, żeby ta dokumentacja została przygotowana jak najszybciej, być może jeszcze przed terminem, to takie śmiałe oczywiście marzenie, tak żeby ta inwestycja jak najszybciej mogła zostać zrealizowana. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani minister. Proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Szczuckiego, szefa Rządowego Centrum Legislacji.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowna Pani Minister, Panie Pośle, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, ta, że, że możemy razem z Ministerstwem Infrastruktury, z Panem Ministrem Andrzejem Adamczykiem współpracować w tym obszarze legislacyjnym, normatywnym, który zawsze poprzedza kolejne inwestycje drogowe. Ta rozbudowa autostrady A jeden o trzeci pas i inne przedsięwzięcia, które pan minister tutaj szeroko przedstawiał, są właśnie doskonałym przykładem tego, jak funkcjonuje, jak o Polsce myśli rząd Prawa i Sprawiedliwości. Myśli o, o każdym regionie w taki sam sposób, odrzucając radykalnie ten, ten sposób myślenia o Polsce, który nazywano dyfuzyjno-polaryzacyjnym, który miał koncentrować się tylko wokół wielkich ośrodków miejskich. Prawdziwa wolność, a, a właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości stoi na straży wolności, to także wolność komunikowania się, przemieszczania się po całej Polsce i za granicę i właśnie rozbudowa autostrad, rozbudowa obwodnic, daleko idące inwestycje drogowe, tutaj już wspomniane w województwie kujawsko-pomorskim i w innych obszarach naszego kraju właśnie do tego prowadzą i tego, do tego zmierzają. Bardzo serdecznie dziękuję za te inwestycje. Bardzo się cieszę, że, że właśnie w województwie kujawsko-pomorskim ten trzeci pas niebawem będzie powstawał, poprzedzony oczywiście odpowiednią dokumentacją i liczymy na kolejne, kolejne inwestycje w województwie kujawsko-pomorskim. Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Proszę o zabranie głosu panią poseł Joannę Borowiak.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, to bardzo ważny dzień dla województwa kujawsko-pomorskiego, szczególnie dla naszej części regionu toruńsko-włocławskiej. Ten trzydziestopięciokilometrowy odcinek autostrady poszerzony o trzeci pas to po pierwsze odpowiedź, i za to dziękuję Panie Ministrze, odpowiedź na prośby, na oczekiwania zgłaszane przez kierowców, przez, uży- przez użytkowników tej autostrady, ale to przede wszystkim poprawa jakości podróżowania, ale głównie bezpieczeństwa. To też skrócenie czasu podróży. Ten odcinek połączy jeszcze lepiej Włocławek z Toruniem, Toruń z Włocławkiem, ale także połączy lepiej, bezpieczniej region kujawsko-pomorski z pozostałą częścią kraju. I chcę podziękować, Panie Ministrze, za wszystkie działania, które podejmuje Pan jako szef resortu infrastruktury, by łączyć, by łączyć miejscowości w Polsce, te kluczowe miejsca, ale także by łączyć te mniejsze miejscowości. Bardzo dziękuję również za to, że powstają nowe drogi, nowe połączenia drogowe i są modernizowane także w mniejszych miejscowościach, bo to właśnie jest dowód zrównoważenia rozwoju, ale wiemy doskonale o tym, że połączenia komunikacyjne to jest impuls rozwojowy. Są takie miejsca w Polsce, które były zapomniane i są takie miejsca w naszym regionie kujawsko-pomorskim, które też były zapomniane, a dzisiaj dzięki konsekwentnej pracy Ministerstwa Infrastruktury, pana ministra, te miejsca nie są wykluczone. Jeszcze raz dziękuję za to, że, mo- że mogę uczestniczyć w tym dzisiejszym wydarzeniu. To jest początek tego, na co czekali kierowcy, na co, na co czekaliśmy my wszyscy. Wykonawcy życzę, żeby jak najlepiej udało się przeprowadzić to zadanie bez żadnych kłopotów i oczywiście wszyscy czekamy na ten moment z utęsknieniem, kiedy będą te, kiedy ten trzeci pas ruchu w każdym z kierunków będzie oddany. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję pani poseł. Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do podpisania umowy, a następnie zaproszę pod scenę wszystkich uczestników konferencji do wspólnego zdjęcia. Póki co proszę o podejście do stołu i podpisanie umowy pana dyrektora Sebastiana Borowiaka, dyrektora Bydgoskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz przedstawiciela firmy Wessing Polska, pana Mariusza Hermanowskiego. Proszę o podpisanie umowy. Umowa dotyczy prac przygotowawczych, prac dokumentacyjnych dla poszerzenia autostrady A jeden o jeden pas ruchu w każdą stronę pomiędzy węzłami Włocławek Północ i Toruń Południe. To trzydzieści pięć kilometrów autostrady A jeden, która na tym odcinku będzie miała wspólny przebieg z drogą ekspresową S dziesięć i stąd między innymi troska o to, aby zwiększony ruch wywołany całkowitą konstrukcją, ukończeniem budowy drogi S dziesięć nie wpłynął negatywnie na poziom bezpieczeństwa na autostradzie A jeden. A zatem autostrada A jeden pomiędzy Włocławkiem a Toruniem zostanie poszerzona. Przypomnijmy zaś, że droga ekspresowa S dziesięć docelowo połączy Szczecin, Piłę, Bydgoszcz, Toruń, autostradę A jeden, Włocławek, okolice Płocka oraz obwodnicę aglomeracji warszawskiej. Do tej obwodnicy będzie się droga ekspresowa S dziesięć wpinać w okolicy Płońska. Bardzo dziękuję za podpisanie umów. Wykonawcą prac przygotowawczych jest firma Wessing Polska, a umowa zakłada, że w najbliższym czasie będą trwały prace dokumentacyjne zmierzające do uzyskania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach umożliwiających prace już budowlane na odcinku autostrady A jeden, prace, które doprowadzą do tego, że na odcinku od Torunia do Włocławka autostrada A jeden będzie miała trzy pasy ruchu w każdą stronę. Dziękujemy bardzo za podpisanie umów i zapraszamy.